Po co lesbijca aborcja, to ja nie wiem, wie pan. Jeżeli nie można wybić tego lewactwa, to niech ono się chociaż przynajmniej nie rozmnaża. No dziecko to nie jest, no nie wiem, zakup na Allegro, który nie podoba mi się, to oddam, no. Ta pani wierzy w te swoje, no powiedzmy sobie delikatnie mówiąc, głupoty. Dzisiaj aborcja, jutro eutanazja, no. Wielki kłamczuszek i mały kłamczuszek, no.
U nas nie ma lewicy, to jest lewizna.
Polska to jest taki wielki silos ze zbożem. Pod tym silosem siedzą szczury i krzyczą: daj nam trutkę, daj nam trutkę. Wodzu, umowa jest taka, leci wszystko.
No dobrze, nie? No dobrze, leci wszystko.
Nie ma wycinania, znaczy się wypikać tam, gdzie przeklinałem.
Dobra, no dobra. No dobrze. Jest pan zwolennikiem referendum w sprawie aborcji, czy nie?
Przepraszam, powiem panu tak. Referendum to jest bardzo fajna sprawa, ale tylko dla ludzi mądrych.
Mhm.
Dlaczego? Proszę pana, proszę sobie wyobrazić referendum w sprawie zniesienia podatków na przykład. Przecież wiadomo, że 99,9 zagłosuje za tym, żeby znieść podatki i może promil się zastanowi, jakie będą konsekwencje tego dla państwa.
Mhm.
Także wie pan, referendum samo w sobie. Natomiast w sprawie aborcji, proszę pana, powiem tak, ja jestem katolikiem.
Mhm.
Moje poglądy w związku z tym no, są cały czas stałe i po prostu no jestem przeciwnikiem aborcji. Ale widząc, co się dzieje, że prawica przez sprawę aborcji tak naprawdę przegrała wybory, to ja to widzę tak, żeby pan Kaczyński jednak pozwolił na tą aborcję, się zgodził i jeżeli ma jakiś z tym problem, to niech sobie wyobrazi, że Polska to jest taki wielki silos ze zbożem. Pod tym silosem siedzą szczury i krzyczą: daj nam trutkę, daj nam trutkę. Proszę pana, jeżeli nie można wybić tego lewactwa, to niech ono się chociaż przynajmniej nie rozmnaża.
Mhm.
No taki jest mój pogląd, więc wie pan, no niby z jednej strony jestem przeciwnikiem aborcji, ale wie pan, jeżeli ma być państwo rozpieprzone, za przeproszeniem, czy nawet rozpierdolone, wiem, pan to wytnie to, ale wie pan, no to może jednak lepiej niech oni się, przynajmniej jak nie można ich wytłuc, to niech się nie rozmnażają.
No bo niektórzy nam tutaj zwracają uwagę, no, że jednak ten kompromis, który był, nie trzeba było go naruszać.
Proszę pana, no ja myślę tak, wie pan, znaczy powiem panu tak, że tak naprawdę nie chciałbym nigdy podejmować takiej decyzji. Takiej decyzji, czy w tą stronę, czy w tą stronę, bo nie chciałbym tego jak gdyby brać na swoje sumienie. Cieszę się, że ktoś inny, powiem, że w tej sytuacji cieszę się, że to ktoś inny podejmuje za mnie jakieś decyzje. Cieszę się, bo nie mam tego jak gdyby na swoim sumieniu.
No dobrze.
I wiem, to jest takie wygodne podejście, ale No, nie obciąża to jak gdyby mojego sumienia. Oczywiście, no, ktoś może powiedzieć, że powinienem jednak bronić tego jakiś i tak dalej, tych swoich, nawet swoich poglądów. Wie pan, myślę, że ruszanie tego kompromisu to nie był mądry pomysł. To nie był mądry pomysł. Zmobilizowali się ludzie, wie pan, na czele tego ruchu stała lesbijka, no wie pan, no po co lesbijce aborcja, to ja nie wiem, wie pan.
No właśnie, no ale tutaj kobiety przede wszystkim podnoszą głos, że no to jest ich ciało i to jest ich wybór.
Proszę pana, jeżeli wie pan, znaczy wie pan, ja myślę, że
I że mężczyzna nie może jej zmuszać do...
proszę pana, że uczenie w tej chwili moralności dorosłych kobiet, jeżeli nie zrobili tego rodzice, to jest tylko powód do, no, i przyczynek do jakichś no, niepokojów społecznych, większych czy też mniejszych. No.
Ale pana zdaniem mają prawo do tego, by wznosić taki protest, czy nie? Że jednak jest za ostre to prawo?
Proszę pana, jest demokracja. Jest demokracja, no wie pan, no jeżeli ci ludzie, jeżeli oni nie uznają życia jak gdyby poczętego, no bo wie pan, podzielmy to, nie wiem, w jaki sposób na życie narodzone i poczęte, nie, ale nie uznają tego etapu, no co zrobić, no wie pan, na siłę, wie pan, to nic z tego dobrego nie wyjdzie, no, bo i tak gdzieś...
No ale to chodzi też na przykład o takie... No bo to chodzi też o takie dramaty ludzkie, że na przykład no tam jest ten płód taki, albo że zagraża ciąża życiu kobiety.
Znaczy, wie pan, nie, przepraszam, nie, ciąża jest przyczyną może być, jeżeli ciąża zagraża życiu kobiety, to może być, natomiast no, chodzi o te płody, bo to jest dozwolone, natomiast chodzi o płody te jakieś, no, przepraszam, nieudane, no ale wie pan, no dziecko to nie jest, no nie wiem, zakup na Allegro, który a nie podoba mi się, to oddam, no. No nie można, no wie pan, jeżeli tak do tego będziemy podchodzić, to co, no dzisiaj, wie pan, dzisiaj aborcja, jutro eutanazja, no. Jutro eutanazja, bo dzieci powiedzą, no dobra, zaraz nas usuwaliście, no to my was staruchy, po co mamy na was pracować? No i do czego dojdziemy? Dużo ludzi nie wie, że w Polsce była już dozwolona pełna aborcja. Pełna, totalna, bez żadnych ograniczeń. Było to w 1943 roku i to prawo dała Hitler. Jednocześnie w tym samym czasie w Niemczech aborcja była uznawana jako zbrodnia przeciwko narodowi. Tak to było traktowane. Kto nie wierzy, niech sobie przeczyta w Wikipedii. Można sobie sprawdzić i zobaczyć. No to i teraz jest pytanie, czy my, Polacy, chcemy takiego prawa, jakie kiedyś stworzył Adolf Hitler? No jeżeli tak, no to wie pan, no niech się społeczeństwo zastanowi, czy Adolf tak naprawdę, czy Hitler pisał dla nas prawo. Bo może nie trzeba było wojny wygrywać, może trzeba było poddać i byśmy mieli to prawo do aborcji.
Naprawdę. Niech sobie ludzie przeczytają w Wikipedii, czy kiedy Polki miały, że w 1943 roku miały prawo do pełnej aborcji. Niech, bo nie wszyscy o tym wiedzą. I wtedy się trzeba zastanowić, czy to prawo, które pisał Adolf, dobre dla nas, Polaków.
Że ja rozmawiam z panem też pierwszy raz po wyborach. Podoba się panu nowy premier, czy nie?
Proszę pana, ja tego człowieka to nienawidzę, no powiem panu.
A dlaczego?
No nie, no proszę pana, no większego kłamcy to ja nie widziałem, no.
Ale mówi, że Polska teraz jest bezpieczna.
Wie pan, proszę pana, jeszcze z tego, jeszcze ta pani, chociaż to lewica, lewactwo totalne, ale jeszcze ona jakoś tak, no załóżmy, ona chociaż ideologicznie w to wierzy. Tak, ta pani wierzy w te swoje, no powiedzmy sobie delikatnie mówiąc, głupoty. Ten
A Hołownia?
cwaniaczek po prostu karierowicz, mały kłamczuszek, znaczy wielki kłamczuszek i mały kłamczuszek, no.
U nas nie ma lewicy, to jest lewizna.
No to wie pan, no to może i tak, no.
Czyli co, no? A no bo premier mówi, że tak, KPO przyszło, że jest porządek w sądach, z telewizją.
A proszę pana, to, ale to, proszę pana, co to jest KPO? Co to jest KPO? To jest pożyczka. To jest pożyczka. To proszę pana, będziemy, tak, proszę pana, proszę pana, dobrze, to może się cofnijmy w czasie.
I babciowe teraz to.
Proszę pana, rolnicy teraz strajkują. No, prawda? Strajkują. Ale jak był moment, że brało się kredyt, kupowało się ziemię, dostawało się na tą ziemię dopłatę, z tej dopłaty spłacało się kredyt i rolnik się śmiał. Wydawało im się, że będzie cudownie, pokupowali na kredyt maszyny. Nagle trzeba to wszystko spłacać, a tutaj gospodarka się troszeczkę zaczęła walić to. I proszę pana, i co? To był haczyk, taki haczyk unijny. Tak samo teraz to jest następny haczyk. Tak macie tutaj pieniądze, tylko będziecie ile proszę pana, dwa razy tyle, czy nawet chyba 2,5 raza tyle będziemy musieli oddać. Co z tego, że rozłożone w czasie?
Czyli co? Premier pana nie przekona.
Proszę pana, nikt z tych ludzi mnie nie przekona, no. Wie pan, ja panu powiem, mnie nawet Jarek zbytnio nie przekonuje, znaczy wie pan, PiS mnie przekonuje, jak gdyby, jeżeli chodzi o takie no podejście gospodarcze, PiS, tam ta Solidarna Polska i tak dalej, no tutaj te prawicowe, jak gdyby przekonują mnie do tych takich, te sprawy gospodarcze. Natomiast wie pan, no jeżeli się, wie pan, chce się dbać i o kraj, i o moralność obywateli, no to to się nie może udać, no to się nie może udać, no. Wodzu, umowa jest taka, leci wszystko, nie ma wycinania, znaczy się wypikać tam, gdzie przeklinałem.
No dobrze, nie? No dobrze, leci wszystko. Dobrze, no dobra. No dobrze.